Słuchaj, no ty mówisz, trochę się uspokoiłeś, w cudzysłowie zmądrzałeś. No a Tomek Adamek nadal trochę szalony, nie może wytrzymać w domu, ledwie skończyła się, skończyła się walka z Don Kasjo, a już mowa jest o następnej. Jak ty to widzisz?
No każdy musi sobie znaleźć jakieś zajęcie po tej karierze.
Co za fantastyczna noc boksu. Tu będą padać bomby największego kalibru. Przygotujcie się Państwo na wielkie grzmoty.
Witam Dariusza Tygrysa Michalczewskiego, zawodowy były mistrz świata w boksie w dwóch wagach, a teraz no emeryt. Jak wygląda życie słodkie emeryta, powiedz Darek.
Dzisiaj byłem rano na ósmą na tenisie, a dziesiąta czterdzieści pięć miałem siłowe, siłowy trening.
No, po, proszę, proszę, a wieczorem?
A wieczorem idziemy na urodziny Darusia. Bo Daruś ma piętnastego września też akurat tak w piętnastą rocznicę mojego e, sukcesu Darek, e, Darek się urodził.
O. No i co, to jakieś huczne będą urodziny?
Chyba nie. Tak jest skromnie, tak tylko my w sumie idziemy, nic nie wyprawiamy raczej, bo to dzisiaj wtorek jakoś tak, może coś jeszcze zorganizujemy w weekend może.
Jasne. Darek, ale ty byłeś zawsze taki szalony, <laughs> przecież e, nawet nie trochę, no czasami bardzo, <laughs> znamy się tyle lat. A teraz taka stabilizacja, odwieźć córkę do szkoły, tenis, urodziny, kawa e, zagrać jeszcze tam może, nie wiem, jeszcze raz w tenisa, e, kawa na balkonie. Jak ty się z tym czujesz?
No tak, tak przyszło po prostu, ja nic na siłę nie robiłem specjalnie, tak? No ale trzeba było, no człowiek się też trochę S K S to raz, a drugie, no pewnie, no, no, no człowiek gdzieś tam na stare lata i tak bardzo późno zmądrzałem, można tak powiedzieć, w cudzysłowie, bo tam głupi nie jestem, ale, ale swoje rzeczy zawsze robiłem, ale no to jednak człowiek w końcu kiedyś musi się ustatkować, jak mi się wydaje.
<laughs>
Nie znam odpowiedzi na to pytanie, dlaczego tak jest, no też nie, nie wiem, no cieszę się życiem, jestem szczęśliwy, nic nie robię. Moim takim największym chyba sukcesem przez tą całą karierę to dla mnie tak, to jest to, że zostałem sobą, wiesz, że nie musiałem się tam gdzieś, wiadomo, czasami trzeba gdzieś, ale to były bardzo takie sporadyczne przypadki, gdzie ja musiałem delikatnie się ugiąć gdzieś.
No, twoja ulubiona córeczka Nelly nadal rozwija jakieś piosenkarskie talenty. Kiedy zobaczymy, jakiś pojawi się nowa płyta wasz, twoja i jej?
<laughs> No może w duecie zaśpiewać. Tak, nie, ona tam, ona, ona jest o wiele lepsza, to jest profesjonalistka, ona już zaczyna teraz się grać grę na pianinie, yy, śpiewa regularnie, chodzi na naukę. No może coś z tego będzie, no, ma pasję dziewczyna, bardzo się cieszy z tego powodu, że super, że ma zajęcie. Oprócz tego też gra w tenisa, yy, robi dużo sportu, yy, Ma świetną szkołę zresztą w Gdańsku, naprawdę ta szkoła jest wyjątkowa, gdzie chodzi Nel. Tam chodził też Daruś, ale ze względu na to, że w, że w Lechii gra, to zmienił szkołę na państwową. No i no, jestem szczęśliwy, no.
No właśnie, wspomniałeś Darusia, jak mu tam idzie w tej Lechii?
No myślę, że to będą teraz takie ten czas taki, gdzie będzie już musiał w lewo albo w prawo, to już mi się wydaje piętnaście szesnaście, to już będzie to taki ten okres jest. Ja się na tym absolutnie nie znam yy, i zasięgam po wiedzę fachowców raczej, ale, ale dla mnie to jest, są trzy rzeczy. Praca, praca, jeszcze raz praca. I to jest dla mnie najważniejsze, co Darek musi robić. Darek też trenuje dwa razy dziennie, ma motory, trening motoryczny taki tam z takim trenerem, którego ja tam nigdy, ja takiego treningu, treningu nigdy nie miałem, no bo nie było po prostu na to czasu, ale dzisiaj są te, te jednak ta poprzeczka jest wyżej postawiona i trzeba jednak coś robić. No standard się nie przebija, tak? To ja mu zawsze mówię.
Jasne. Słuchaj, no ty mówisz, trochę się uspokoiłeś, w cudzysłowie zmądrzałeś. No a Tomek Adamek nadal trochę szalony, nie może wytrzymać w domu, ledwie skończyła się, skończyła się walka z Don Kasjo, a już mowa jest o następnej. Jak ty to widzisz?
No każdy musi sobie znaleźć jakieś zajęcie po tej karierze, powiedzmy, no bo, no bo to nie nazywam już karierą to, co Tomek teraz, te, te freak fighty. No ale jeżeli mu się to podoba, no każdy musi złapać się za własny nos, tak? Jeżeli on się z tym dobrze czuje, w co wątpię, no to, no to no co ja mam tutaj za dużo powiedzieć? No ja, ja nie siedzę w nim, tak? Ja, ja za bardzo z nim też nie przebywam. My się parę razy widzieliśmy, ja go, ja go uważam za, za byłego wielkiego mistrza, bo naprawdę boksował świetnie, miał te wszystkie papiery. No a tutaj, tutaj nie wiem, co jest powodem, nie chcę nikomu patrzeć do kieszeni, bo to nie moja sprawa, ja liczę swoje pieniądze. Nie wiem, czy Tom, Tomkowi z tym, z tym jest dobrze, no bo, no bo, no bo jednak traci to na jego wartości. Tomek był naprawdę wielkim sportowcem i teraz jak ma się wyzywa, wyzywać tam, czy mają go obrażać jeden czy drugi, bo na tym to polegają te freak fighty przede wszystkim, to no musi Tomek przyjąć to na grzbiet. No i to tak widzę, tak, że przy, przyjmuje tak z niewielką chęcią, tak jak ja sobie to wyobrażam przynajmniej.
Gdzieś mi minęła mi wiadomość, że inwestujesz w nieruchomości. Kupiłeś czy kupujesz siedemnaście mieszkań? Kupiłeś?
Nie, to już mam dawno kupiłem, teraz je tylko robię, bo, bo teraz dopiero odbiór, odbiór, odbiór zrobiłem. To jest na wyspie Spichrzów w Gdańsku na Starówce. To jest taki fajny,
No to wspa- wspaniała lokalizacja.
no tak, taki A jeden można powiedzieć. Ale to dla dzieci moich, bo ja z tego i tak nic nie będę miał. <laughs> To bardziej jest, bardziej trzeba będzie spadek podzielić, tak. To będzie problem dopiero.
To jest dla dzieci już myślisz, czy to jeszcze przez jakiś czas będziesz wynajmował je?
Nie, ja to będę zostawiam sobie, tak, tak, zostawiam, zostawiam, bo to jeśli nie woła o tak.
To chyba nie pierwsza twoja inwestycja w nieruchomości. To preferujesz takie inwestycje tradycyjne, żadne tam startupy czy coś te, w tym rodzaju, tak?
Nie, nie, to mnie raczej nie interesuje, nie znam się na tyle na temat tej kuły. Tanio kupić, drogo sprzedać, no taka jest zasada, tak? No to jest takie najprostsze, co może być.
Mamy w końcu, Darek, medal olimpijski w boksie, pierwszy od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku od Barcelony i Wojtka Bartnika. Zdobyła go dwudziestolatka Julia Szeremeta. Podoba ci się jej boks?
No bardzo, to jest taki kowacz, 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 kobie, kobiet, kobiecy kowacz, Istvan Kowacz, ja tak bym ją nazwał. Bo tak Koko, mój serdeczny przyjaciel, też były mistrz świata w, w Federacji W B O, mistrz świata, mistrz olimpijski, mistrz Europy amatorów i mistrz świata i mistrz Europy zawodowców. Koko miał wszystkie tytuły, jakie mo- można mieć. No, oprócz tego tylko nie obronił tytułu mistrza świata, bo pierwszą obronę tytułu przegrał. Ale, ale ona tak boksuje jak, jak, jak Koko. Myślę, że jestem, muszę kiedyś zapytać, czy ona widziała Kowacza, jak boksuje, <laughs> bo boksuje tak samo pięknie jak on.
No tak, znakomicie, praca.
No bo to jest taka szermierka na pięści, to, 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 to się...
No.
Ja nawet tak nie boksowałem, jak ona boksuje, podejrzewam.
Serio mówisz?
No bardzo ładnie, no technicznie jest niesamowita, nie? No to, no to każdy sportowy, każdy pięściarz by chciał tak boksować, jak ona boksuje, nie?
No i medal podobno ożywił zainteresowanie boksem, który jest tak nam drogi. Podobno garnie się do niego coraz więcej młodzieży, tak przynajmniej twierdzi nasz stary znajomy Darek Snarski.
No tak, ja ostatnio wczoraj otwierałem, nie otwierałem, na nowo otwierałem tego Tygrysa Elbląg i widziałem tam parę dziesiąt wspaniałych chłopców, dziewczynek i chłopców, którzy wyglądali wspaniale, którzy świetnie boksowali, bo widziałem też trening, zrobili taką walkę pokazową i to jest, jest tam też jeden z moich stypendystów. Wygląda to naprawdę fajnie. Ja mam, mam nadzieję, że to się, są tacy jeszcze ludzie, tak, tak jak Darek Snarski, tak jak Darek Gumowski, mój były przeciwnik, tak jak Hieronim Kozakiewicz, tak jak inni jeszcze trenerzy, którzy to jeszcze jako tako trzymają. Tak mi się przynajmniej wydaje, że jeszcze starają się z tą młodzieżą pracować i żeby to po prostu nie umarło, bo to jest naprawdę bardzo szlachetny, fajny sport i w porównaniu dzisiaj do tych, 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 ym, tych walk, w cudzysłowie walk, to, to, to naprawdę wygląda to bardziej. Boks jest bardzo ambitny, jest, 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 to jest szermierka na pięści, to nie jest, to, to jest sport z zasadami i dlatego jest tak dla młodzieży trudno. Dzisiaj jest, można iść po dwóch tygodniach i sobie stoczyć walkę w takim fejmie jakimś tam czy czymś, tylko trzeba się najpierw powyzywać trochę. To już mówiłem to u ciebie wielokrotnie i to przeraża. Przeraża, no bo to nie jest żadnym przykładem dla młodzieży i tam jest tylko paru, yy, które, którzy zarobią jakieś na tym pieniążki, można tak powiedzieć, o tak.
Oglądasz czasem jeszcze te wielkie zawodowe walki? Czasami?
Tak, czasami oglądam, tak, ale ostatnio, znaczy od paru lat już zacząłem oglądać, ja lubię te starsze, takie Hagler, Leonard, yy, Chavez, yy, nawet Roy Jonesa oglądam, yy, oglądałem ostatnio też, yy, no i naturalnie te wszystkie te ciężkie wagi, te Tysona z, z, z Holyfieldem, yy, czy, czy, czy Lennoxa Lewisa, czy, czy no to, to, to często zaglądam, tak.
Tak. A niedługo jest rewanż Usyk Tyson Fury. No tutaj jak obstawiasz?
Znaczy dla mnie, dla mnie faworytem był Tyson Fury w tamtej walce. Niestety przegrał na własne życzenie, tak mi się wydaje, chociaż, chociaż Usyk pokazał naprawdę, e, że ma jaja, można tak powiedzieć, że umie boksować, że jest twardy. Naprawdę jest to super chłopak. Nie spodziewałem się, że on w tej wadze, że on z tej, z tej wagi półciężkiej przez Cruza e, w ciężkiej będzie miał taki sukces, bo naprawdę te, te gabaryty jego nie są aż tak, takie wielkie jak, jak właśnie Joshua czy, czy Fury'ego. Ale jest świetny chłopak. Tutaj nie wiem, czy, czy Fury się znowu zmobilizuje, czy, czy ciężko powiedzieć, ciężko mi jest powiedzieć. Nie, nie postawiłbym e, złotówki.
Jasne. Oglądałem, Darek, niedawno, kilka dni temu film przedpremierowy o Jurku Kuleju, oparty na jego biografii. No nie, naprawdę dobry. Trwa dwie godziny dziewiętnaście minut i czas błyskawicznie zleciał, nie zauważyłem nawet jak szybko. I tam dosyć dużo jest o prywatnym życiu Jurka, miłości, zdradach. No ty też masz nie mniej ciekawą <laughs> biografię niż Jurek na pewno. Kiedy powstanie film o tobie?
No pracujemy nad tym cały czas.
Tak?
Tak, pracujemy nad tym, tylko nie chcę to oddać byle komu, żeby tylko, żeby ktoś, żeby mógł to spieprzyć, po prostu chcę zrobić coś, żeby to było naprawdę coś fajnego. Już nie mówię o dokumencie, mówię to o fabule.
O, no o fabule mówimy, tak, tak.
No, żeby to był jakiś taki fajny, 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 żeby, żeby to się sprzedało, że to musi być wzloty i upadki, no naturalnie musimy filmie, musi być looping. Jest, nawet jutro mam spotkanie też z, z, z potencjalnymi inwestorami.
Film byłby realizowany w Polsce? Polski reżyser, czy...
Nie mam pojęcia jeszcze. Na ten, na, musi być, musi mnie zainteresować, musi być fabuła fajna, yy, naprawdę taka. To już pisało, to próbowało parę ludzi pisać tą fabułę, ale się naprawdę nie nadawała.
Czyli czekasz na jakiś fajny też scenariusz, tak? I, a jaki masz na oku jakiegoś twórcę yy, W twojej roli oczywiście.
Tak. Nie mam na tym, na, na tym się, na tyle się nie znam po prostu, czy mogę powiedzieć, że ten by się nadawał, czy tamten by się nadawał, bo to nie musi być facet, który dobrze boksuje, no bo tego boksu tam dużo nie będzie, a, a to można pewnie jakoś tam e, e, nagrać, że to będzie fajnie wyglądało, ale to nie jest takie bardzo istotne, bardziej kto to jest, czy będzie mógł, e, <laughs> czy w ogóle się da mnie, mnie, mnie odegrać. <laughs> Bo to jest, bo to jest ciężka sprawa, tak mi się przynajmniej wydaje.
O, oj, ciężko było ciebie odegrać.
Musi to być jakiś utalentowany aktor, tak.
Dobrze, no to czekamy na taki film. Darek, trzymaj się.
I musiałby też, musiał, musiałby też ze mną trochę poprzebywać, myślę, że chociaż co najmniej miesiąc w różnych, w różnych, w różnych momentach, tak, żeby trochę się ode mnie nauczył, chociaż troszkę, żeby liznął tego Tigera, tak.
<laughs> Oj, no i by musiał chyba beczkę soli zjeść, żeby się poznać.
<laughs> Albo beczkę, beczkę wina wypić, kurwa, albo whisky. <laughs>
<laughs>